Dzień dobry. Na dzisiejszej lekcji chciałabym, abyśmy kontynuowali temat rzeźbotwórczej działalności lodowców i opowiedzieli sobie o lodowcach górskich. Proszę Państwa, lodowce górskie, jak sama nazwa mówi, powstają w górach, czyli kiedy granica wiecznego śniegu jest osiągnięta, ale na pewnej wysokości, czyli tylko w górach. I teraz co się dzieje? Śnieg pada. Jak śnieg pada, nawet na wierzchołki, to on się zsuwa. Gdzie? Wśród górskie obniżenia terenu. I te śródgórskie obniżenia terenu nazywamy polami firnowymi. Firn to jest jeden z etapów przekształcania się śniegu w lód lodowcowy, czyli taki śnieg, którego gęstość coraz bardziej wzrasta. I teraz, proszę Państwa, tego śniegu przybywa, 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 przybywa w tym obniżeniu. I co się dzieje? On zaczyna w końcu dochodzi do jakiejś granicy przewyższenia i przelewa się. Wchodzi w dolinę górską, V-kształtną i zjeżdża nią, tworząc jęzor lodowcowy. Czyli tak naprawdę lodowiec górski składa się z dwóch elementów. Pola firnowego, czyli miejsca, gdzie ten śnieg się gromadzi, i jęzora lodowcowego, gdzie doliną ten nadmiar wypływa. I jakie formy tworzy? Proponuję zobaczyć wykonany przeze mnie rysunek. Mamy pokazane góry, mam nadzieję, że to widać. I załóżmy, że tutaj przebiega granica wiecznego śniegu. I teraz, proszę Państwa, co się dzieje? Jeżeli nawet śnieg spadnie nam tutaj, no to wiadomo o tym, że on zjedzie. Gdzie? Do obszaru wygodnego dla niego, a więc do zagłębienia jakiegoś śródgórskiego. I proszę Państwa, te zagłębienia nazywamy polami firnowymi. Miejsce wśród gór, gdzie gromadzi nam się śnieg i z niego powstaje lód lodowcowy, są to pola firnowe. Pola firnowe z trzech stron otoczone górami, przechodzące w dolinę. I teraz co się dzieje? Kiedy tego śniegu przybywa, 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 on zaczyna się wylewać i schodzi nam, proszę Państwa, w dolinę. Widzimy, że ta dolina jest doliną V-kształtną, zgadza się? Ale ten jęzor tutaj, proszę Państwa, wejdzie, ten też wejdzie i moi kochani, co się stanie? Wypłyną. No, proszę Państwa, mamy coś spektakularnego. Jakie formy będą nam powstawać? A mianowicie wiemy, że, proszę Państwa, kiedy jęzor lodowcowy wchodzi w dolinę V-kształtną, to co on z nią zrobi? A mianowicie była dolina V. Wchodzi jęzor, trze o dno i to dno pogłębia i wypłaszcza, podcina te ściany. A więc, proszę Państwa, z doliny V-kształtnej robi nam się dolina U-kształtna, która jest głębsza, szersza, ale ma bardziej strome ściany i bardziej płaskie dno. Te doliny nazywają się żłobami lodowcowymi. Pięknie widzimy, jak kiedyś przemieszczający się jęzor Wyszlifował te skały. Dalej, proszę Państwa, to miejsce, czyli pól firnowych, domyślamy, że tu zachodzi potężna erozja. W związku z tym będą to kotły polodowcowe, czyli potężne obniżenia, które później będą wypełnione wodą i powstaną z tego jeziora wysokogórskie. Natomiast, proszę Państwa, jak już powiedziałam, wiem dobrze, że ta dolina będzie pięknie szlifowana, jak mieliśmy to pokazane. W związku z tym będzie zabierać, wyorywać materiał. Ale ponieważ w lodzie jest materiał, skały są często ciemne, ten lód z boku będzie się nagrzewał, w związku z tym tutaj będzie materiał zabierany i wytapiany, więc z boku tak naprawdę tego jęzora będzie gromadził nam się materiał, a pamiętamy, że materiał, który wytapia się z lodowca, jest to morena. Proszę Państwa, ta morena wytapia się z boku jęzora, dlatego nazywa się moreną boczną. Tak, to jest morena boczna. Tutaj, moi kochani, też mamy morenę boczną. I teraz, moi kochani, kiedy dwa jęzory nam się spotkają, to zobaczcie, co się dzieje z ich morenami bocznymi. Ich moreny boczne stają się, moi kochani, moreną środkową, czyli morena boczna, morena boczna, z połączenia się dwóch jęzorów i ich moren mamy, moi kochani, morenę środkową. Jęzor lodowcowy, a nawet dwa. Mamy jeden, mamy drugi i między nimi to ciemne to morena środkowa, bo doskonale wiemy, że kiedy spotkają się dwa jęzory lodowcowe, ich moreny boczne, te, które są między nimi, stają się moreną środkową. Czyli znowu, proszę Państwa, lodowiec górski tworzy formy akumulacyjne i erozyjne. Formy erozyjne to żłoby lodowcowe, czyli przerobione doliny V-kształtne na doliny U-kształtne, pogłębione i poszerzone. Dolina U kształtna, czyli dolina, w której pojawił się lodowiec górski i co zrobił? Wypłaszczył dno, poszerzył ściany, sprawił, że stały się bardziej strome. Pamiętajmy, że wcześniej dolina miała przekrój literki V, ponieważ rzeka piłowała tylko dno. Jęzor lodowcowy, kiedy w nią wszedł, poszerzył ją, wypłaszczył i pogłębił. I to jest, proszę Państwa, piękny widok na ukształtną dolinę. Dalej kotły polodowcowe, czyli miejsca dawnych pól firnowych, które zostały potężnie pogłębione. Są to olbrzymie zagłębienia z trzech stron otoczone wzniesieniami i z jednej strony przechodzące w dolinę właśnie już potem ukształtną. Obecnie te kotły są to często wysokogórskie jeziora polodowcowe, bardzo głębokie zresztą, zwane tak jak w Polsce cyrkami.
Kolejna forma erozyjna to doliny zawieszone. Co to znaczy, proszę Państwa? Wyobraźmy sobie, że mamy dolinę ukształtną, czyli może najpierw dolinę, którą schodzi jęzor lodowcowy, ale z boku dochodzi maleńka dolinka, gdzie maleńki jęzorek dochodzi i one się łączą. I teraz co się okaże? Kiedy ta duża dolina, gdzie jest dużo lodu, mocno pogłębiła swoje dno, ta dochodząca pogłębiła to dno tylko troszeczkę. I co się stanie? Kiedy to wszystko się stopi, okazuje się, że dno doliny głównej jest tu, a tej dochodzącej jest tu. Czyli jeżeli tu płynie rzeka, no to potok górski płynie, a jeżeli tu płynie potoczek, to proszę Państwa, kiedy on będzie dochodził do tej doliny, to będzie plum i wodospad, bo mamy różnicę wysokości, czyli dolina zawieszona to jest właśnie dolina, która jest mniejsza i dochodzi do doliny większej i jej dno jest znacznie wyżej. Oczywiście, że jęzor lodowcowy, przemieszczając się po podłożu, może napotkać fragment podłoża, którego nie jest w stanie wyrwać, a więc przejedzie się po nim, a więc stworzy nam mutony zwane barańcami, czyli pagóry wyszlifowane przez ten przemieszczający się jęzor lodowcowy i wiemy, od strony dolodowcowej łagodna, potem to spada bardziej stromy. Dalej oczywiście, że będą pięknie wyszlifowane powierzchnie skał zwane wygładami lodowcowymi czy rysami lodowcowymi. Natomiast co z akumulacyjną działalnością lodowca górskiego? I znowu, kiedy jęzor zsuwa się poniżej granicy wiecznego śniegu, może dojść do sytuacji, że w pewnym momencie klimat dalej powie: nie stary, tu już nie pójdziesz. Czyli co się dzieje? Czoło jęzora się wytapia, kamienie spadają, woda odpływa. Na to miejsce nasuwa się dalej, w to samo miejsce. Klimat nie puszcza, kamienie spadają, woda odpływa, kamienie spadają, woda odpływa. Znamy tę sytuację. I czoło jęzora zatrzymuje się w pewnym miejscu i dalej nie idzie. Lodowiec stoi. A jak stoi, tworzy nam się morena czołowa. Natomiast kiedy będzie nam się wytapiać, powstanie morena denna. Ale coś ważnego, akumulacyjna działalność lodowcowa, to pamiętajmy, z boku jęzora lodowcowego gromadzi się materiał, jest to morena boczna. Natomiast kiedy dwa jęzory się spotkają, ich moreny boczne stają się moreną środkową. Pamiętajmy, wszystkie moreny to jest forma glacjalna, akumulacyjna. Moi kochani, chciałabym, żebyśmy powiedzieli sobie, czym się różni lodowiec górski od lądolodu. O ile lodowiec górski to pole firnowe i jęzor, to lądolód to plama. Jeżeli ja narysuję tutaj podłoże i przekrój, to lądolód to jest taka plama, taka potężna czapa lodu, która, co się dzieje? No właśnie, śnieg pada, więc w wyniku swojego ciężaru tu wyciska się lód, a więc co się dzieje? Nasz lądolód rozłazi się, proszę Państwa, we wszystkie strony. A więc zobaczcie, już widzimy różnicę. Plama rozłażąca się we wszystkie strony, jęzor lodowcowy i pole firnowe. Dalej, nasz lądolód ma tylko i wyłącznie czoło. Gdzie nie spojrzymy, to jest jego czoło. Natomiast, proszę Państwa, nasz jęzor ma czoło, ale również Ma jakby boki. Lądolód takich boków nie ma. Co dalej, proszę Państwa? Wiemy, że to powstaje tylko w górach, to powstaje na terenach, może powstaje na terenach równinnych, tam gdzie granica wiecznego śniegu jest niska i całe wielkie powierzchnie są pokryte pokrywą lodową. Dalej, proszę Państwa, domyślamy się, że tu zasilanie w lód jest potwornie duże, tu znacznie mniejsze. I jak powiedziałam, kierunek rozprzestrzeniania się to lezie we wszystkie strony, to proszę Państwa, tylko w dół doliny, zgodnie z rzeźbą terenu, które z czasem i tak przekształca. I co jeszcze ważnego, moi kochani, lądolód nigdy nam nie stworzy moreny bocznej, moreny środkowej, doliny zawieszonej, kotłów lodowcowych czy dolin U-kształtnych. Tego nie stworzy, moi kochani, lądolód. To są formy tylko i wyłącznie przypadające lodowcom górskim. Mam nadzieję, że udało mi się przekonać Was, że lodowce to żadna rzecz nie do zrozumienia, że te procesy są bardzo logiczne i wszystko z czegoś wynika. I mam nadzieję, że nigdy więcej nie powiecie, że lodowce to straszna głupota i to jest coś nie do nauczenia. Jeżeli by się okazało, że któraś forma jest nadal niezrozumiała, bardzo proszę o komentarz i albo spróbuję nagrać ten film jeszcze raz, albo po prostu dokręcę wyjaśnienie jakiejś pojedynczej, konkretnej formy. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego spotkania. Pozdrawiam serdecznie.